O, siemanko, siemanko. Dzisiejszym, na dzisiejszym serwisie i w kolejnym tygodniu moim pracy. Dzisiaj właśnie przyjechałem sobie na robotę. Wczoraj w nocy, czy tam dzisiaj w nocy nam spadła zima. Znowu jest biało, ale jest jeden na plusie teraz. Także to chyba szybko sobie stopnieje. A ja mam dzisiaj dziewięćset siedemdziesiąt dwa H, H, nie K, tylko H, na, na tym, na, na rozpisce mam napisane K, a to jest H. Dopiero przyjechałem, otworzyłem sobie Majdan z tyłu i klapę podniosłem do góry i pomyślałem sobie, że może zacznę sobie tutaj nagrywać, bo tak mi fajnie tutaj postawili, na suchym sobie stoi. Tu jest asfaltownia cała, tu jest asfalt skruszony. Czy co to jest? To jest asfalt skruszony normalnie. To jakiś mieszanka asfaltu z jakimś kamyczkiem. I z tego chyba asfalt robią. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tam jest cała ta asfaltownia. A nie widać. Tutaj z tej strony. A tutaj jest cała ta asfaltownia. Napierdziela, grzeje się asfalcik, wygrzewają ciężarówki, przyjeżdżają cały czas i zabierają. Także jak widać, nawet zimą robią e, asfalty. A u mnie co u mnie? Ja żyję. Robiłem tam kilka dni w tym Bobcacie. Muszę otworzyć te błotniki, tutaj te chlapacze. Oczywiście do tego, żeby to otworzyć, to trzeba łoma użyć. Tu jest taki rączka i tu się wciska. I tam się zapadka otwiera z tego. Wszystko jest tak przeżarte. Ta maszyna ma przejechane piętnaście tysięcy godzin. Eee. I ci tutaj, co nią jeżdżą, ona jest bardzo stara, nie pamiętam, który rocznik to jest. dwa tysiące ósmy rok to jest. I a tutaj się klapę podnosi, hebel to jest, zaraz drzwi przeżarte. Ona jest cholernie stara, ta maszyna. Ale tej maszyny oni nie chcą e, wymienić na nowszą, bo są bardzo zadowoleni z tej maszyny i w żaden sposób nie chcą stąd, stąd jej się pozbyć. Już wszyscy mówili, żeby ją tutaj sprzedać do Afryki, ale ci, co nią jeżdżą, oni po prostu powiedzieli, że to jest najlepsza maszyna, jaka, jaką mają i nie chcą jej się stąd pozbyć. Mimo to, że ona już jest tak bardzo, znaczy bardzo stara. Dla nich to już jest bardzo stara, dwa tysiące ósmy rok. I ma piętnaście tysięcy godzin przejechane. Ona nie ma ani D P F-a, ani AdBlue, nic nie ma. <laughs> Także to jest bardzo prosta maszyna i dlatego się nie chcą ją pozbyć. Nie dziwię się, że nie chcą jej się pozbyć, bo naprawdę ona jest, trochę miłości jej włożyć i ona by naprawdę fajnie jeszcze mogłaby wyglądać. Te błotniki pomalować, po, po, poprostować, tą rdzę porobić i, i kurczę, ona by śmigała jeszcze hu, hu, hu. Nawet wycieków nie ma za wiele. Tam trochę się na, E, wyjściu z, ze skrzyni biegów do wału poci, ale to jest tylko zapocone troszkę, to nie jest, że coś cieknie. Także naprawdę dobrze, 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 dobrze wygląda ta maszyna. <laughs> Zobaczcie, błotnik wyciągłem, jak już byłem tutaj na kole, to otworzyłem sobie filtr powietrza, zbiornik do filtra powietrza i tak właśnie wygląda filtr powietrza, niestety. W tej maszynie nikt nic nie robi. To cały ten zawias zardzewiał. Zaraz go kurwa urwa. Tu jest kalamitka do smarowania, oczywiście cała zardzewiała. Nikt tego w życiu nie smarował. No i tu jeszcze te plastikowe błotniki do góry się wy-, wyciąga. Tam jest rączka też u góry, tu jest u góry, muszę wejść i wyciągnąć. Dobra, wyciągłem to. O, tutaj jest trochę zapocone z tej strony, ale nawet nowe są też zapocone te silniki. Ale nieważne. Tu jest filtr oleju silnikowego, tam jest gdzieś kranik. Nie ten czysty, tylko ten drugi, przy ten czarny. Ten jeden kranik, ten pierwszy jest do spuszczenia z glikolu, a ten drugi do oleju silnikowego. Wężyki na dole wystają. Także normalnie można sobie bańkę podstawić i spuszczać. Dobra, łoma pochowam. Moje narzędzie pomocne czasami. Czasami często. Eee, no i tutaj paliwa są dwa. Nie wiem, czy pompka działa, pewnie nie działa pompka. Można sprawdzić. O, jak to już tak wisi, to na pewno działa. O kurwa, działa. A to całe wisi tutaj, aż <laughs> tak wyrobione jest. O sobie tutaj lata i tak się wyrobiło. Także, także ten działa, pompka, okej. Dobra, ja muszę to odpalić, nie wiem, czy na ciepło jest, czy nawet nie jest ciepło. Odpalam to i działamy. Dobra, ja to odpaliłem i w tym H i K modelu jest do wymiany olej w skrzyni biegów też na tysiąc godzin serwis, bo tutaj będę robił tysiąc godzin serwis na tej. Eee, no i filtr powietrza oczywiście też będę wymieniał, dostałem nowy. I idę się przebrać i działam z tym. A jutro będę robił e, maszynę, która się nazywa e, dwanaście M trzy. To jest ten skrobak do skrobak do ziemi. I w nim będziemy robić pięć tysięcy godzin serwis i wymieniać D P F-a. I tutaj wziąłem sobie już na jutro graty. Tu jest cały nowy D P F-ek.
Taki duży. I zobaczymy, czy go wymienimy, bo ani ja, ani tamten e, mechanik, co z nim będę robił, nie wymieniliśmy jeszcze w tym, e, w tej dwunastce D P F-a. Tam trzeba blachy odkręcić. Trochę się trzeba będzie nagimnastykować jutro. Także tutaj mam cały zestaw na, na jutro też do tego dwanaście M. Może coś mi się uda wgrać, jak to wygląda, albo jakiegoś shortsa może zrobię, jak go rozbieramy. Dobra, ja tutaj nasmarowałem trochę te zawiasy z obydwu stron, trochę powychodziło tego smaru. Tu przy okazji chciałem nasmarować e, wał. Się tak upierdoliłem od tego, tutaj wszystko wisi, takie rzadki taki smar. Całe, wszystko, cały rękaw miałem ujebany od e, smaru. Nawet na kapturze miałem smar. Dobra, ja to gaszę, bo tutaj tak teraz nie będzie słychać, to tarabani. Dobra, czas na spuszczanie oleju. Mam nadzieję, że tam skrzynkę mam podłożoną, że tam... Tu mam taki kluczyk wycięty, przecięty, nasadkę zwykłą przeciętą do odkręcania właśnie tych e, do odkręcania tych kraników. Cyk i odkręcony. Tylko mam nadzieję teraz, że trafię do skrzynki. Gdzieś leci, ale nie wiem gdzie. Leci do skrzynki? Leci do skrzynki, trafiłem. No i takie coś można sobie zrobić i zawsze sobie można ułatwić odkręcenie e, tych kraników. Zwłaszcza jak się ściąg-, skręca, skręca, spuszcza z tych zwolnic, zwolnic, z silników skrętów. Na przedłużce, na przedłużkę sobie można założyć i fajnie się dojdzie. Nie do wszystkich, ale ja czasami sobie biorę małego tego Szweda i też sobie odkręcam. A tutaj sobie muszę wziąć e, dziurkę zrobić i wdmuchać olej, żeby się zlało wszystko przez silnik. A tutaj o tyle dobrze jest, że e, ten klient nie ma, znaczy klient, ten klient, no to jest duży klient. E, tej akurat maszyny nie ma w kontrakcie. Także tutaj jest maszyna bezkontraktowa i tutaj już nie mogę sobie pisać godzin ile chcę. Mam napisać to, co ja tutaj jestem. Czy nigdy nie piszę tyle, ile chcę, tylko chodzi mi o to, że tutaj nie mogę napisać sobie jakichś nie wiadomo ilu godzin, jak mnie tutaj nie będzie. Także Tak to wygląda. No i wtedy nie musimy brać żadnych próbek oleju z żadnej, no żadnego, żadnego, żadnego oleju nie musimy brać próbek. Tak to wygląda. Dobra, ja tutaj to niech sobie zlatuje, a nie przyniosłem sobie klucza do odkręcania tego, ale tutaj mam do wymiany filtry kabinówki też. A kabinówki jedna jest tutaj, za tymi drzwiczkami, a druga jest w środku tutaj. Już wyciągłem. No, o, tam widzę, że wężyk jest ułamany na zbiorniczku przelewowym. Super. Ja się biorę za wyciągnięcie tego filtra powietrza. Kurwa, gdzieś mi tam rączka uciekła. Tu jest. Czemu ty mi uciekłeś? A tak wygląda filtr powietrza. <laughs> Wow. Z dziesięć kilo ważył. Jeszcze na mnie spadł cały kuźwa w kurzu. Dobra, powietrze wymienione. Tu jest paliwa, tu jest wlew oleju silnikowego, bagnet też tutaj jest z tej strony. A ja bym musiał zrobić teraz skrzynię biegów, zlać sobie. Muszę zobaczyć, gdzie jest korek i to pozlewać sobie teraz. Ja tutaj otworzyłem sobie ten podstopień i tutaj są, tu jest hydrauliczny jeden, tu jest drugi hydrauliczny, tu jest do skrzyni biegów. Tutaj trochę coś jest naciapane, tutaj stąd się gdzieś leci z tego kranu gdzieś tutaj. E, tu jest cała taka e, rozdzielnia do tego, żeby sobie zrobić e, diagnozę. Ciśnienia posprawdzać na tych wszystkich wyjściach. Tu są napisane, które jest do czego. Także tego nie smarujemy. Centralne smarowanie ma, tam też jest podłączone na pewno. Dobra, tutaj na dół, tu jest moja lampeczka na magnesik wszczepiona Milwaukee. Bardzo fajna sprawa, można sobie odwracać lampeczkę gdzie się chce, do góry. I na magnesie bardzo mocnym dosyć, oj, się trzyma. Można to sobie wy... Kurczę, tutaj o, zademonstruję. Wygiąć sobie w jaką stronę się chce i różne e, trzy chyba poziomy są świecenia. Ja zawsze na maksa i wydaje mi się, że bardzo fajna sprawa z tą lampeczką jest. Nie jest droga wcale. Nie pamiętam ile kosztuje, ale gdzieś koło trzech stówek. Trzech, czterech może stówek gdzieś tak. Nie, nie pamiętam dokładnie, tak strzelam, ale gdzieś mniej więcej mi się wydaje, że jak pamiętam, to tyle kosztowała.
No, ja muszę wejść tutaj pod spód teraz, się położyć. Nie wiem, jaka jest nasadka tutaj, ale... O kurwa, poduszkę tylko i drzemkę sobie strzelić można. Co to jest? Osiemnastka to to nie jest. No to będzie szesnastka, nie? No to jest szesnastka. Chuj, zaklejone wszystko syfem. Oczywiście zaklejone. Tutaj jest wszystko. Kuku. Gdzie jest zaślepka? Dobra, to muszę. O, jest tutaj. I tutaj wydaje mi się, że olej w tej maszynie, jak dobrze pamiętam, on od razu leci. Także tutaj trzeba mieć od razu ssaka wrzuconego i kuwetę, bo tutaj nie, nie wkręca się tej rurki właśnie do tego, tylko od razu napierdziela. Także muszę być przygotowany na to. Dobra, ja to tutaj trochę zluzowałem już sobie tą nakrętkę. I teraz się okaże, czy to poleci od razu, czy to nie poleci od razu. Wydaje mi się, że w tej maszynie poleci chyba. O właśnie. Czy nie? Nie poleciało. No dobra, czyli muszę iść po rurkę i ściągnąć to, e, wkręcić tą rurkę, tak żeby to zwolnić, ten olej. O, tu mam tą rureczkę i teraz ją sobie wkręcam, jednocześnie wciskając się, wciska się ten, ta sprężyna, która zwalnia właśnie tą zapadkę. O. Tu jest normalny olej trzydziestka. Wziął szmatę, wziął szmatę. Szmata zawsze ze mną. Prawie zawsze. Normalny olej trzydziestka, bez żadnej kombinacji i udziwnień. E, dobra, teraz tylko to... A, korek jeszcze muszę otworzyć tam wlewowy, żeby to sobie lekko zleciało, bo widzę, że już się zrobiło ciśnienie. Czy podciśnienie. Czekajcie. O, ale kichnąłem sobie dwa razy. A wlew jest tutaj, muszę tylko sobie to, tą kłódkę uruchomić. Działa, działa nawet. Ten koreczek można sobie kręcić ile się chce, go się nie odkręci. Dopiero trzeba wcisnąć ten dzyndzel, wyciągnąć go do góry i dopiero go się można odkręcić. Inaczej się go nie odkręci. To jest takie zabezpieczenie. No i teraz zaczęło dopiero lecieć. Słychać.
A tutaj jest cała ta miarka. Tu akurat zasłania ten wąż do nalewania tego oleju. Dobra, idę to pilnować, kontrolować. W tym czasie sobie wykręcę może te filtry tam pod spodem, pod, pod stopniem. I będzie gitarka. Dobra, ja wybiorę się za wymianę tych filtrów. Tu są jeden, tu drugi, tutaj trzeci. Tu jest e, też taka sama zaślepka jak do skrzyni biegów do spuszczania oleju hydraulicznego z zbiornika tam z góry. Dobra, ja muszę to poumywać trochę i kontrolować ten olej, żeby tutaj nie przelać. Także ja się biorę za to i, i, i kontrolowanie tego oleju, ściągnięcie. I jednocześnie nie będę nagrywał, bo to się może źle skończyć. Z do-, wiem z doświadczenia. A ja się wziąłem za odkręcanie filtra. Pomyślałem sobie, że aha, najpierw sobie filtr odkręcę, e, do silnika wkręcę sobie nowy i zacznę sobie nalewać. W międzyczasie się będzie nalewało, ja sobie tam będę dłubał. Nowy. Dobra, ja tutaj sobie już ustawiłem na dwadzieścia litrów. Na razie sobie wleję, tutaj dużo nie ma oleju, dwadzieścia, może pięć wejdzie maksymalnie, może siedem, gdzieś tak. A ja w tym czasie zgłodniałem. Idę sobie wrzucić do mikro jedzonko. No dzisiaj mamy, szefowa ugotowała dzisiaj e, kluseczki, czy tam kotleciki z ziemniaczkami i suróweczką. Pół świni, pół krowy. <laughs> Chodzi mi, że jest pół mieszane mięso jest. Nie pół świni, nie pół krowy. Dobra, wlatuję do mikro. Tak wygląda. Dobra, niech się grzeje. sześć minut. Będzie cieplutkie. A propos mikro chodzi dwa tysiące dwieście watów. dwa tysiące watów i pompa, nie wiem, tysiąc coś watów. I korków na razie nie wywala. Dobra, pojedzone, czas do roboty dalej. A ja tu już wymieniłem ten filtr e, i teraz tutaj te dwa, odkręciłem ten jeden pierwszy, co był taki długi, to nie było problemu go odkręcić, a ten drugi z tyłu, co tam siedział na tym trzpieniu, to życie mi kuźwa prawie straciłem przy nim. Pierdziele, ale siedział jak porypany. Ten numer jest inny niż ten nowy, co dostałem. Podejrzewam, że ten gwint, nie wiem co tu się stało, ale tak siedział, kurczę, że dostał parę młotków, podziurawiłem go, pokrzywiłem i jakoś go wykręciłem w końcu. Ale cały czas mi się lał olej i tym, e, tym nie mogłem odkręcić, bo cały czas mokre było i nie mogłem odkręcić. Knipeksem też nie mogłem, bo był za mały. Kuźwa, śrubokręt, młotek, powbijałem wszystko, cały czas olej się lał. Nie wiem ile, z dziesięć litrów na pewno wyleciało.
Tu się lało, tędy się skapywało i tam na dół do, do skrzynki. No i teraz wskoczyłem sobie szybko, wąż podczepiłem i założyłem, założyłem sobie na korek to do wakuum, do ściągania. Także teraz mi wciąga powietrze do zbiornika. Aż się poziom? Nie, nie podniósł się poziom. Wciąga mi tutaj teraz i tam mi nic nie kapie przynajmniej. O, wycieraczka tutaj leży. Nie powinna być na szybie. Powinienem to zrobić od początku, założyć sobie tam na zbiornik, tutaj by mi się nic nie lało, a teraz o, dosłownie jakaś tam kropeczka sobie oleju ścieka jeszcze tutaj gdzieś. Ale tak to wszystko mi wciąga do góry i to jest fajne takie coś właśnie, że można sobie założyć i nie będzie tutaj ciekło. I teraz sobie można pracować przy tym. Dobra, mi zostały jeszcze tylko te dwa filtry paliwa. Tu umęczyłem, nasmarowałem jeszcze wał pod spodem, zakręciłem, e, posprzątałem tu pod spodem, zakręciłem skrzynię biegów. Muszę jeszcze nalać, żebym nie zapomniał kuźwa nalać oleju. Biorę się za te dwa filtry, się umęczyłem, uszarpałem. Ten filtr chciał mnie wykończyć. Masakra. Ojkuś, Saigon jak cholera tutaj jest. Tutaj i tutaj. Śmieci się narobiło. Dobra, jak, tak jak mówiłem, biorę się za te dwa filtry i zaczynam nalewać też skrzynię. Skrzynię biegów muszę stać przy tym, bo nie naleje się tak normalnie, nie zostawię tego, bo się przeleje. Się robi podciśnienie takie i wtedy wypluwa do góry. I syf się robi. A tutaj nie chciałbym syfów robić, bo jest dosyć sucho i każdą, każdą kropkę nalaną będzie widać, że tutaj coś jest naciapane, a nie chciałbym naciapać. Dobra, tutaj już troszeczkę posprzątałem. Idę, idę nalewać oleju do e, skrzyni biegów. To ostatnie, co mi tylko zostało teraz. Te filtry paliwa wymieniłem przed chwilą, nawet spoko poszło. A tu jeszcze muszę obmyć tego trochę i zacząć to składać po kolei, powoli. Dokąd to tutaj nalać? Muszę to trochę też wyczyścić, tu nic nie widzę. Ten wąż akurat przeszkadza na miarce, jest tam, gdzie poziom oleju ma być. Dobra, stój tutaj sobie. Czyli tam jest do start minimum jest napisane, czyli ma być powyżej tej kreski do startu. A jak się odpali, to ma być... Tutaj jest ta kreska. Dobra, nalewam, zobaczymy ile wejdzie. Tutaj dużo nie ma, to jakieś koło trzydziestu czterdziestu litrów. Dobra, ile tu już jest nalane? piętnaście, szesnaście zaraz będzie. Tutaj na tym szybce jeszcze totalnie nic nie widać, także czekam dalej sobie. O, tu już dwadzieścia dwa i jest na pierwszej tej minimalnej kreseczce tam.
Także gdzieś no, z trzydzieści parę, cztery, około czterdziestu litrów powinno wejść. Jeszcze trzeba odpalić ją i dopiero na odpalonej sprawdzić, gdzie będzie się znajdowała między tą dolną kreską a tą górną kreską ma się znajdować poziom oleju na chodzącej maszynie. Na chodzącej, odpalonej. Tak sobie nalewam, to olejek się leje, już tam dwadzieścia, ile jest? dwadzieścia pięć dopiero, powoli leci zimny. Słucham sobie w słuchaweczkach radyjka i przed chwilą właśnie mówili, że e, strzelanina w szkole była i pięciu dzieciaków zastrzelili. Na razie tyle co wiadomo, pięciu jest zastrzelonych. Ja pierdzielę, w szkole, aż mi kuźwa ciarki przeszły. Przed chwilą moja córka dzwoniła do mnie, mówiła, że idzie ze, do domu ze szkoły. Ja pierdyk. Szok. Co tu się po prostu dzieje w tej Szwecji, to już brak słów po prostu. Codziennie jakieś bomby, codziennie strzelaniny, ale kuźwa dzieciaki w szkole, żeby się strzelali nawzajem. To już jest naprawdę przegięcie wszystkiego. Oj, czas chyba się wyprowadzić gdzieś indziej stąd. Tylko gdzie? Wszędzie porypy są. Wszędzie. Masakra. Normalnie ciary mam na całym ciele. Dobra, tu czterdzieści się zaraz e, naleje. I już jest tam max. Do równego doleję do czterdziestu i wyłączam to. Dobra, czterdzieści jest wlane, idę to odpalić. Ależ to wejście to jest dziwne. I jestem u góry. Tam już sobie nalałem. E, nalałem sobie paliwko do filtrów, napełniłem w jakim miejscu radio jest tutaj za kierownicą. Jak jedziesz, to nie widzisz w ogóle radia. W ogóle te panele to wszystko tak trochę dziwnie porobione. piętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt godzin ma przejechane. A tu ja. Eee. Dobra, chyba mogę odpalić. Silnik mam nalany. Skrzynię mam nalaną. Co się może wydarzyć? Paliwo mało mam odpowietrzone. Ale już się przelewały filtry. Dobra, muszę jeszcze filtry nalać paliwa więcej. Co się może stać? Co się może stać? Najpierw kuźwa nie mogłem odpalić tego. Znaczy jak odpaliłem, to już było ok wszystko, ale e, tutaj latałem, tu jest tam ta pompka elektryczna. Musiałem latać, pompować, później iść tam pohamować trochę i zaskaka-, zaskakiwała, zaskakiwała, zaskakiwała i później znowu musiałem tu przyjechać, przyjść, podpompować, znowu zaskakiwała, zaskakiwała i tak chyba z dziesięć razy latałem, zanim złapała. Także tu jest wszystko sucho, tu też sucho. Tam jeszcze olej leję, idę się tam siadaj, kurczę.
Tutaj na razie jeszcze nic nie widać, wszystko wciąga skrzynia biegów. czterdzieści litrów, czterdzieści pięć teraz jest. I niech się leje do tej pierwszej, ponad tą pierwszą kreskę. No i dobra, tu już jest e, pięćdziesiąt dwa litry wlane teraz, praktycznie jest na pierwszej tamtej kreseczce. Także ja zamykam i zostawię pięćdziesiąt dwa litry jest. Jest ponad, ponad tą pierwszą, do góry trochę idzie. Teraz jak wyłączę, to to wszystko do góry poleci, także będzie nad tą kreską tam, gdzie ma być. Nad tym poziomem. Dobra, ja to tak zostawiam. pięćdziesiąt dwa litry weszło. Dobra, maszynka zgaszona. Ja jeszcze muszę tylko zobaczyć sobie olej w osiach, czy jest. Posprawdzać, pokontrolować to wszystko jeszcze raz. Podolewać sobie oliwkę do silnika. Tam już miałem wlane dwadzieścia chyba cztery wlane. dwadzieścia cztery chyba, na pewno brakuje jeszcze. dwadzieścia cztery miałem wlane, także tam jeszcze doleję. Tak jak mówiłem, sprawdzę olej w osiach. E, tam są takie nakrętki, takie jak dziewięć dwa sześć. E, tutaj, tak jak ostatnio dziewięć dwa sześć pokazywałem, tu jest korek, na którymś jest e, magnet taki z miarką do pokazania, ile jest oleju. Nie pamiętam na którym, ale jest. Także ja dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia, do następnego.